Pani Marszałek, Wysoka Izbo. To jest poważny projekt, za który trzeba podziękować Krajowej Administracji Skarbowej. Przedstawiony w sposób absolutnie niepoważny, bo na 2 dni przed posiedzeniem Sejmu, a to jest bardzo obszerny projekt. Można powiedzieć, że projekt jest oczywiście zły, ale nieważne, czy on jest dobry, czy zły, tylko czy będzie lepiej niż jest teraz, czy gorzej niż jest teraz. Trudno to ocenić i rozumiem, że od tego będą narady w Komisji Finansów Publicznych. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na dwa ważne aspekty. Pierwsze to jest to, że najważniejsze, żeby jak najmniej było zmian. Nie można zmieniać co chwila przepisów finansowych. Przepisy finansowe powinny być zmieniane raz na 50 lat, raz na 40 lat, nie częściej. Zmiana przepisów finansowych co chwila powoduje, że człowiek ma iść przez las, w którym drzewa się ruszają i chodzą na wszystkie strony. To nie jest ułatwienie, to jest utrudnienie. I druga sprawa, jesteście państwo w Sejmie. I wam się myli ministerstwo z Sejmem. Ministerstwo jest oczywiście od tego, żeby dbać o interes państwa, o budżet państwa. A my posłowie mamy dbać o interes obywateli, a nie o interes państwa. My mamy kontrolować was, żeby państwo nie szkodziło obywatelom, tylko im pomagało. Także to, że ściągniecie więcej pieniędzy obywatelom, to specjalnie nas nie podnieca. To my musimy się martwić, że obywatele będą mieli o te 2 miliardy mniej. Czy to jest dobre, czy złe, to zależy, ale to trzeba każdorazowo oceniać. A wy uważacie, że jak ściągniecie więcej pieniędzy, to to jest na pewno dobrze. Otóż to nie jest prawda.